Ja widzowie, z tej strony Alion, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Dzisiaj będziemy zagrali nie wiem, jak ta gra ma na imię, ale zobaczymy se. O, ta gra. Bandyci, policjanci. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Napiszcie w komentarzach, co lubicie grać. Dobra, tutaj musimy wejść se. O, tutaj jest mój skin i tutaj. Cyk, musimy sobie chwilkę poczekać, żeby nas załadowało do gry. O, dobra, ja nie chcę żadnej oferty za Robuxy. O, i gramy. Dobra. Kto będzie policjantem? Ja będę. Alion. Dobra. Jeszcze nigdy nie byłem policjantem. Ja nawet nie wiem, co tu robić. Myszka. Ja nie mam myszki. Dobra. Ja tu nie umiem strzelać tymi laserami. Tylko ja umiem tak robić. Dobra, to będziemy musieli sobie wyjść z gry jeszcze raz, bo ja nie umiem strzelać laserami. To sorry, ale będziemy musieli wyjść z gry jeszcze raz. Dobra. Cyk. Nie chcę żadnej oferty. Cyk. I idziemy tu. Dobra, musi nas zalogować. Jesteśmy. O, dobra. O, kto będzie policjantem? Oby nie ja, oby nie ja, oby nie ja, oby nie ja. Nubek. Nubcio. Dobra, lecimy. Nie jestem jeszcze w tą prosem w tą grę, ale mam nadzieję, że się nie będziecie śmiali ze mnie. Dobra, jak widzicie te czerwone lasery, to ten policjant puszcza, które ja nie umiałem tych laserów puszczać. Dobra, skakujemy tu. O, tamty policjant. Uj, uj, dobra, cyk. A kto gra w tą grę, to niech zostawi łapkę w górę. Kto, o nie, ślepa uliczka. A kto nie, to subskrypcja. Czy parkour to taki mały. Taki duży parkour, bo tutaj, gdzie wam pokazuję myszką, to tam na końcu jest policjant. A jak nie zdążymy do policjanta, to będziemy musieli przechodzić. No i zabił mnie.
Musimy sobie kamerkę przedstawić. Dobra. Lecimy. Dobra. Teraz będziemy shiftem lecieli. Jak prosy. A nie jak nuby. Eso. Cyk, cyk i cyk. Eso. No i tak, i tak mnie rozwalił. No co za policjant. O, dobra, on takiej snajperki strzela. Laserowej. Ja takiej snajperki nie miałem. Nie, szybko, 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 szybko. O, po schodach wchodzimy sobie. O, tutaj. Cyk, cyk. Nie. Albo się poślizgnąłem i zginąłem, albo on we mnie strzelił tym laserem. Dobra. Ale dobra. Bić, bić. Dobra. O, dobra, jestem już na końcu. Tylko włączę shifta, bo się nie da shiftem wejść. O, i tak wygląda cała arena, którą musiałem. Od tego tam, gdzie mam shifta, o tutaj przyjść i tutaj się tepnąłem. A i trzeba go bić. I wygrana. Pierwszy medal. Dobra, to sobie jeszcze raz przejdziemy jedną rundkę. Dobra. Tutaj się każdy cieszy. Mógłbym zrobić salto nawet, jakbym mógł. Dobra, wchodzimy co? Dwie osoby będą. Trzy osoby. Cztery osoby. Pomylone jest. Czemu? Awaria. Dobra. Dobra. Kto mnie widział, to niech zostawi łapkę w górę. Kto nie, subskrypcję jakichś grach dowolnych, które od czasu do czasu grałem. Dobra, muszę się zalogować. Dobra. Co to jest kupić? A, kupić, żeby mieć szansę, żeby... O, dobra, zalogowało się. Dobra. Typiaro, typiaro, typiaro. Dobra. Dobra. Ja nie chcę żadnych ofert. Dobra, bicie. Raz, raz, dwa, raz, dwa. Cyk. Nie. Weszło na ścianę. A, to jest udymione. Cyk. A jak się na wodę wyjdzie, to się poślizgnie.
Nie, HP mi zabrało to trochę. Dobra, to tutaj macie taki zielony pasek, nie mogę wam pokazać, sorry, ale bo muszę szybko biegnąć, żeby tym laserem mnie nie strzelił. I tak mnie nie strzelił, to noob. I mam nadzieję, że nie kojarzy. Nubcio. Dobra, typek. On inaczej biegnie, a ja inaczej biegnę. <laughs> Dobra. Cyk. Wejdę tam wentylacją. Nie no, chyba się nie da wejść. Dobra. Nie! Strzelał we mnie laserem. Dobra, idziemy. Idziemy jeszcze raz tu przyjść. Ale już mało zostało do tego policjanta. Rozwalić. Rozwalić go. I tyle. Dobra, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery takie mapy były. Takie przeszkody. To jest już czwarta. I potem już będzie nie, ten, drabinki do helikoptera, potem nas przeniesie do tego policjanta złego, co złapał nas za niewinność. Lecimy po barierkach. O, zapomniałem, że tu mam shifta. O, i rozwalone. Dobra. Dwie osoby go rozwalili. Ten nubcio, tu, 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 tu. Szacun. Dobra. No ja nie chcę żadnych ofert. No i w tym odcinku koniec. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, kontrolujcie YouTube'a. Pa!